Kolejną magią w tym rozpoznaniu jest fakt, że jak już czujesz siebie takiego, siebie samą, siebie samego w sobie i rozumiesz, i czujesz, i czujesz tą wolność, zaczynasz też rozmawiać w inny sposób z ludźmi. Po prostu mówisz prawdę, mówisz to, co czujesz w środku, a nie to, co chcieliby usłyszeć. Umiesz stawiać granice. Mówisz, że z czym się nie zgadzasz i wcale nie musisz być wulgarny w tym temacie. I wulgarny, wulgarna. Po prostu mówisz jasno, komunikujesz jasno, opowiadasz o swoich uczuciach i uwierzcie mi, że nagle to wszystko się zmienia, bo mówisz, że czujesz się, że się na coś nie zgadzasz. Akceptujesz, ale się po prostu nie zgadzasz, nie musisz. I wtedy zaczynasz dostrzegać z tego poziomu z kolei właśnie też taką wolność, że wypowiadasz się, masz prawo, czujesz, że możesz się w sposób luźny wypowiedzieć. To niesamowite jest, jak to ciebie samą, samego ubogaca i zaczynasz patrzeć i widzieć, że to jest po prostu piękne, co się w tobie zmieniło i co się dzieje dalej i jaką to ci daje wolność, wolność wypowiedzi. Po prostu nie czujesz wstydu, nie czujesz zakłopotania, nie czujesz tych wszystkich emocji, które mamy jako ludzie, które nam towarzyszą, że nie mówimy pewnych rzeczy, bo się po prostu obawiamy czegoś. To już każdy na swoim poziomie się czegoś obawia i dlatego to jest piękne. No, życzę Wam, nie ukrywam, tej wolności również w wolności wypowiedzi. To jest petarda.